Witam was bardzo serdecznie w nowej serii na kanale Kangurek Kao 2 Runda druga, Jezu, przepraszam. Już nagrałem odcinek, ale okazało się, że mając tutaj w sterowaniu <laughs> ustawienia, pewne przyciski przypadkowo anulowałem nagrywanie, więc brawo, ja dobrze skopnąłem się w miarę wcześnie i nie straciłem aż tak dużo. O czym jest ta gra? Prawdę mówiąc nie wiem, gram w nią pierwszy raz w życiu, mimo że gra jest troszeczkę też wiekowa, to znaczy myślę, że gdzieś tyle lat, więcej na pewno niż 15, czy więcej niż 20, nie wiem. Ale jest taka też family friendly, taka dziecina, przypomina troszeczkę z taką starszą wersją Alexa Gordona, taką przygodówką powiedzmy, ale nie platformową, taką 3D nazwijmy to, trójwymiarową. No i póki co mamy zebrać dukaty, ale więcej ja nie będę spoilerował. No i co, no zacząć grę od nowa w takim razie.
Pa, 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 ram, pam, pam. Pa, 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 ram, pam, pam. Gdzie jest ten statek? No gdzie? Czy długo będę jeszcze go szukała? Nareszcie!
No i tak, jest statek.
Jeśli chodzi o papugi, to jestem nie do zastąpienia. Mogę latać godzinami bez chwili wytchnienia. Wiem wszystko, więc każdy zrozumie, że niemądry hunter złapać mnie nie umie.
No dokładnie.
O! Wreszcie cię znalazłam!
O.
Cicho, nie wrzeszcz tak, bo nas usłyszą.
Potrzebujemy cię, tylko ty możesz nam pomóc. Podły, okrutny i zły hunter znów zaczął porywać zwierzęta! Hunter ma swoich pomocników. Aby dotrzeć do niego, będziesz musiał najpierw zająć się nimi.
Nie widzisz, papugo, że i ja potrzebuję pomocy?
Niech pomyślę.
Hej, gdzie lecisz?
No nie wiem, czy ta papuga nam zrobiła to celowo, czy przypadkiem.
Udało się! Jestem wspaniała! Statek zaraz dopłynie.
Ale najważniejsze, że uwolniła mnie z tego miejsca.
Aby iść do przodu, użyj przycisku w kierunku. Aby skoczyć, naciśnij przycisk akcji.
Ale to już wiem, no dobra, no i tak. Steruję się w taki oto sposób. Tu kombinowałem ze sterowaniem, sterowanie jest, no tu nie kieruję myszką, tylko strzałkami, więc sterowanie trochę jak w Gothicu. To robi nam Q, trochę przyspiesza nas, to zauważyłem. No i ogólnie tak, tu możemy shiftem niszczyć coś, ale tutaj na razie tego nie opłaca się niszczyć, mamy podwójny skok. No i musimy iść za śladami dukatów. Nie wiemy dokąd iść.
No i gdzie dukaty sprowadzą nas tutaj. O Jezu. No i prowadzimy nas to tutaj do wyjścia. Mroczne doki. No i pojawia się cutscenka. No, sorry, że tak bez emocji mówię, ale no po prostu widziałem to już.
Tutaj, Kao, pomóż mi.
Jest zły hunter.
Zaraz go zaatakuję. Co to dla mnie? Też mi osiłek. Wpuść mnie, ty opasły gamoniu!
Zjeżdżaj, papugo! Gdzie lezie? Ma kasę? 3000 dukatów albo spadaj!
No nie mamy kasy. Nie mają zazwyczaj kasy. Oj, tyle było ze mnie.
Kao, nareszcie! Hunter szykuje właśnie kolejny transport zwierząt. Musisz go powstrzymać! Jedyna szansa na ratunek to dostać się na statek i uwolnić biedne zwierzaki. Potrzebujesz 3000 dukatów, aby przekupić Osmana, który wpuści cię do portu.
O, takie tam. Mam 1%.
Idź najpierw porozmawiaj z Bobrem. Zabierze cię do swego lasu, gdzie na pewno znajdziesz dukaty.
No i Bober jest ogólnie tutaj w tle.
Możesz się rozglądać, naciskając przycisk rozglądania się.
Nie wiem, czy tą myszkę widzicie. Tam zaraz pomiędzy nami, jak się rozmawiamy. Dobra. No i tak, możemy tutaj też jakieś takie rzeczy... Poczekajcie, tego miejsca nie zauważyłem wcześniej. Tego miejsca, powiem szczerze, wcześniej nie widziałem. Poniszczmy to. Kurde. Czy nie wiem do końca, co to mogę niszczyć, a co nie. Ja mówię, tego miejsca nie zauważyłem wcześniej. Kurde! No i... Ale zebrałem to już, na szczęście co w tej grze nie... Jesteśmy nieśmiertelni dosyć. Rozejrzyjmy się w ogóle tutaj, bo... Jak wcześniej trochę zraszowałem to miejsce, przyznam, a tu jednak trochę jest tych rzeczy. Warto to pozbierać. Zawsze tych dukatów będę miał więcej. Co nie? No dobra, tutaj wszystko chyba. Kolejny tu szmaragdzik, tu szmaragdzik jakiś. Tu chyba nic nie ma. No nie. A tam się możemy przytoczyć. Dobra, przyspieszymy się, bo to chyba przyspiesza.
Dobra. Dobra, tutaj możemy przebiec. Dobra, pyk, super. No i dobra, to chyba tyle z tych rozmów, co tu możemy tak na szybko tu ogarnąć. Z tego co widziałem. Też nie, jeszcze tu coś jest, ale jestem poszukiwany, jest fajnie. Jeszcze tu coś jest. List gończy normalnie za mną <laughs> wystawiony. Dobra. Tu nie mogę przejść. O, to mogę zniszczyć? Chyba mogę. Dobra, pięknie. Trochę tych dukatów już mam. Dobra. Dobra, cudownie. No i dobra, no i dobra, no i dobra, to już chyba wszystko. Znaczy, czy to jeszcze też możemy zniszczyć? Nie, tego nie możemy. Dobra. No i musimy gadać z Bobrem. Bober jest tutaj. Śpi pod moim plakatem w ogóle.
Witaj, Kao. Właśnie na ciebie czekałem.
Mówisz?
Cześć, Bobrze.
Dobra.
Psst, musimy być ostrożni, ktoś może nas obserwować. W naszym bobrowym lesie żyło się dostatnio i zgodnie. Pewnego dnia zjawił się w nim ohydny hunter. Przekupił naszego chciwego szamana, który teraz jest po jego stronie.
W ogóle imagine, jesteś kangurem i mieszkasz w lesie.
Wraz ze swymi pomocnikami zmuszają naszych braci do niewolniczej pracy.
Także ciekawie.
Mam nadzieję, że zdołasz nam pomóc, a las będzie znów szczęśliwą krainą.
Także ciekawe miejsce.
Zrobię wszystko, co w mojej mocy.
Dobrze zatem, czy chcesz wejść do lasu?
Tak. Nie, wchodzimy. No i dobra, i tu możemy zebrać aż 150 dukatów, 20 tych szmaragdów i 20 gwiazdek. No dobra, wchodzimy do bobrowego lasu. W tym razie. No i tak, to możemy też widzieć. Oj. No i dobra. Lecimy. Tu już się troszkę nauczyłem tych rzeczy. Tu nie możemy nic zrobić. Nie możemy przeskoczyć, super. No i Bober, siema.
Witaj, Kao. Mam dla ciebie pierwsze zadanie. Odszukaj mojego przyjaciela, który nauczy cię rzucać szyszkami.
Super! Gdzie mogę go znaleźć?
Rozejrzyj się za moją chatą. W dzbanach i skrzyniach poukrywane są dukaty.
No, tak zwane bojowe zadanie.
Naciśnij przycisk ataku, aby je rozbić. Naciskając przycisk ataku możesz również atakować wrogów.
No dobra. Staram się, dzięki mordo. I tutaj zdobędziemy jeszcze parę tych rzeczy. Dobra, zajebiście. Więcej monet. Para, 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 para. I teraz tak, to się dowiedziałem, że tak, że w beczkach mogą być bomby, które sobie wybuchają. No i mogą nas ranić ogólnie. Ale szczęście to nic strasznego dla nas.
Cześć, Kao! Podnieś szyszkę i rzuć nią, naciskając przycisk rzutu.
No to się rzuca dosyć prosto. Po prostu wystarczy... No nawet nie wiedziałem, że to rzuciłem. Szyszka jest tutaj. Pyk. I rzucaj. No i musimy tak rzucać tymi szyszkami. Pyk. No i jeszcze raz musimy rzucić. No i właśnie tu się skapnąłem, że no to nie trafiłem sobie. Właśnie tu się zorientowałem, że nie nagrywa mi się. Nie nagrywa mi się.
Brawo! Potrafisz już rzucać szyszkami.
Ja, ale jestem kozakiem.
Na drugim brzegu leży dzwoneczek. Zabierz go, aby w razie niepowodzenia rozpocząć przygodę od tego miejsca.
No i to jest taki punkt, taki autosave tak zwany, ten dzwoneczek, jeżeli dobrze rozumiem. No i dobra, no i to jest wszystko to, co wiem na ten moment. Wiem też, że Kao chyba nie umie pływać. To jest mój autosave'ik. Naciśnij przycisk akcji, by użyć beczki. No dobra. Oj, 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 trzeba tą beczką uważać, ty. Nie mogę jej uszkodzić za bardzo.
Witaj, Kao.
Dobra.
Znalazłeś mnie.
Kim ty jesteś? O nie! Kurde. To szybko. To jest w ogóle.
Nie wiem, kto to jest w ogóle. No ale dobra. Witaj, Kao, znalazłeś mnie. Uff. Nie, mógłby to być nawet dla mnie Pocahontas. Dobra, tak beczki to się praktycznie nie da zniszczyć. To już zauważyłem też. Ale tam jeszcze nie zebrałem wszystkich pieniążków, więc no... Słownie po to przyszedłem. No i tu się możemy wydostać. Jest jakieś przejście. A, po to było. Ono było, dobra. Wszystko wiem.
Musisz się przedostać na drugi brzeg. Pamiętasz, jak nauczyłeś się rzucać szyszką? Użyj tej umiejętności teraz.
Okej.
Celuj w drzewo, które ścinają bobry. Musisz trafić w drzewo dwa razy.
Okej, no dobra. Poczekaj, na razie... Czekaj, najpierw muszę ten punkcik. Punkt. No. Serio, muszę jeszcze raz. Pyk. Dobra. Dobra. Co to za miejsce? Nie! Jezu. Dobra. Możemy zejść. Tam jest jakieś przejście. Czy tu możemy przejść dalej? Z tego co widzę, na razie nie. Mogę tu zeskoczyć. Nie wiem, czy to dobrze, że zeskoczyłem.
Naciśnij zielony przycisk, wciskając przycisk akcji, a potem przycisk toczenia. Tę umiejętność możesz również wykorzystać do ataku. Zapamiętaj, że niektórych wrogów będziesz mógł pokonać tylko w ten sposób.
Przycisk toczenia? To co za przycisk toczenia? To A, że Q. Nie!
O! Dobra, udało mi się. Dobra, tu beczką jeszcze sobie popłyniemy. Bierzemy te dukaty wszystkie. No i... Oj, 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 nie, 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 nie. Ale mnie atakują. To jest to słynne toczenie. Pyk. Mamy dzwoneczek. O kurde! No. Zostaw mnie. No ała! Zostaw mnie. Co ci zrobiłem? Dobra. Mogę go walić na łeb? Po co ja uciekam? No i łatwo. Ej, czekajcie, te pszczoły też może w sklepie. Po co przed nim uciekam? Rada dzieci. Ała, no. Chodź tu. Chodź się napierdalać. Pęk. No kurde. No kuźwa. Ono tu. Kurde, no. No kurde, szybko zaatakuje. Czekaj. Bęk! Kurde, no. Czasami... Chodź tu. Ja pierdzielę. Dobra, mam to. Powiedzmy, że łatwo. Boże, to wszystko muszę... Najlepszy timing trzeba mieć. Żeby te bobry mnie tak nie atakowały. W sensie to już os. Dobra.
Aby chwycić się sieci, stań pod nią i naciśnij dwa razy przycisk akcji.
Okej.
Wykonasz podwójny skok, po którym chwycisz się sieci.
No to już ogarnąłem.
Teraz wiesz, jak skakać dalej i wyżej.
No dobra, to już wiem. A uszami w ogóle chodzę. No! Ale... Nikt mi to nie mówił, że tego. No, zajebiście. Ale nikt mi nie mówił, że tu będzie ten gnojek. W sensie, że te... Pierdziele.
Skąd miałem wiedzieć, że tu ryby będą atakować? No. Skąd miałem to wiedzieć? Dobra, bang. Dobra, tam jest jakiś dzwonek, tam możemy pójść. Dobra, piszmy. Dzwoneczek. Mamy też ten, jak się nazywa? Szmaragd. Co to jest znowu? Boże, co to jest? No kurwa! Głupie kasztany, dosłownie. No nie, no nie, no Kao! Ty cpanie. Kurde. No nie, najgorsze, że te ziutki pewnie znowu wstaną, nie? O ja pierdzielę. Fajnie. No kurwo. Chodź tu. No. No, Kao! No nie wierzę. No. Jezu, prawie mnie sklepały. Dobrze, to jeszcze to na HP odnawia. Dobra, dawaj dzwoneczek. Dobra. Nie wiem, gdzie jestem. Ja pierdzielę. Dobra, tu możemy wejść. Tu wchodzimy. Uuu, gwiazdy. Sekretne pomieszczenie. Fantastycznie, dobra. Przeskoczymy na luzie tutaj te też. Dobra, no i tu możemy teraz wejść do tego pomieszczenia. Kurde, katy.
Kao! Tutaj! Pomocy!
No co mam zrobić?
Kao!
No widzę, ale co mam zrobić?
Tutaj! Pomocy! Kao! Tutaj! Pomocy! Kao! Tutaj! Pomocy!
O! Udało mi się.
Co mam zrobić? Co mam zrobić, aby to wyłączyć? Co mam zrobić, aby to wyłączyć? Co robił Enter? Kurde. Co ja to mam zrobić? Ej. Ja nie wiem, co mam zrobić. No, zajebiście. Ej, która już wiem chyba. Dobra, bang, mam to.
Kao! Tutaj!
Chwila.
Pomocy!
Każdy woła kao, kao. A no się mnie nikt nie zainteresuje. No. Posrało cię, no. No! Urna! No, fajnie. No nie, no nie. Nie wierzę. Czekaj, no. No, zajebiście. No jestem aniołkiem. Dobra, wiecie co? Ja i tak w tym momencie zakończymy ten odcinek, bo i tak już jest dosyć porawo, także póki co, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to w górę, trzymajcie się, widzimy się już niedługo.